Dzień dobry serdecznie, zapraszam na podsumowanie piłkarskiego weekendu, czyli potężna Barcelona, która mocno trzyma fotel lidera, najsilniejszy w tym momencie piłkarsko zdecydowanie Liverpool, sporo beki, wszystkie kategorie cotygodniowe i tematem weekendu jest jedenastka FIFA Pro i brak nominacji Roberta Lewandowskiego do tejże, bo to jest temat, który naprawdę wymaga osobnego podejścia i dlatego dzisiaj się nad tym mocno pochylimy. Zaczynamy oczywiście od niszczycieli kuponów. Na pierwszy ogień PSG, które no wypracowało sobie na tyle dużą przewagę w lidze, że niestety trzeba już zakładać, że takie wpadki mogą się zdarzać. Tym razem jest to remis na własnym stadionie z Nantes. No więc umówmy się, że rywalem, który jest przedostatni w tabeli, no to był jeden z największych faworytów, jeżeli chodzi o tę kolejkę i oczywiście zawiódł, więc mamy pierwszego niszczyciela. Mamy oczywiście Barcelonę. Ja do Barcelony jeszcze się będę odnosił przy okazji Robercika, więc tutaj specjalnie dużo mówił nie będę, ale też cała masa osób mówiła, o Jezu, jaki fajny kurs, taki na podbitkę w zasadzie tylko, no bo to jest pewniaczek. No i ten pewniaczek na pewno popalił sporo kuponów. I spoza lig top 5 mamy jeszcze Feyenoord, który też sprawił bardzo dużą niespodziankę, jeżeli chodzi o ligę holenderską i utrudnia sobie tą walkę o mistrzostwo takimi wynikami. I Sporting. Sporting, słuchajcie, stracił Amorima, został zmasakrowany w Lidze Mistrzów. Teraz w lidze znowu w meczu, w którym no nie powinna się w ogóle zdarzyć jakakolwiek sytuacja, to się zdarzyła. Magiczny dotyk Amorima, który teraz został przeniesiony na United. Oczywiście to, że United strzela 4 gole ligowe po raz pierwszy chyba od 3 lat, jeżeli dobrze pamiętam. Nie chcę kłamać, ale 2-3 lat. Sporting co robi? Co robi United? Myślę, że punkt wspólny, korelacja tutaj w postaci Amorima jest jak najbardziej widoczna i kibice United raczej mogą z optymizmem wypatrywać kolejnych meczów. No i mam nadzieję, że nie rzucam klątwy. Ale zerknijmy jeszcze okiem, top 6 w poszczególnych najsilniejszych ligach Premier League. Moi drodzy, Liverpool jest w tej pierwszej części sezonu królem piłki nożnej, nie tylko w Premier League. Po 13 kolejkach, żeby w Premier League, słuchajcie, mieć, kurde, 9 punktów przewagi nad wiceliderem, to to jest naprawdę mega wyczyn, biorąc pod uwagę, że to jest przecież nowy trener i po prostu wow. Arsenal z Chelsea są na miejscu drugim, to też wiele mówi o tym, jak się postrzegało, wydaje mi się, przed sezonem Arsenal, a jak Chelsea, a jak to jest tutaj widoczne. Dalej mamy Brighton, Manchester City ma tyle samo punktów co oni i tuż za ich plecami Nottingham Forest, no tam Tottenham to na własne życzenie, non-stop po prostu jakaś wpadka. On musi grać w kratkę, to jest chyba jakaś taka reguła. We Francji, tak jak wspominałem, tu jest pewne prowadzenie cały czas, 7 punktów przewagi PSG nad Marsylią i Monaco. Dalej mamy Lille, Lyon i Nice, ale Lens też ma tyle samo punktów. La Liga, Boże święty. Barcelona jest liderem. Jej, ma punkt przewagi nad Realem. Jej, który ma zaległy mecz z Walencją, która jest na 19. pozycji w tabeli, więc możemy zakładać, że Barcelona jest liderem na papierze. Atletico Madryt wraca do wyścigu mistrzowskiego. Do wielkiej Barcelony 2 punkty straty. No mówię, Real tutaj też jest pewnie liderem, można powiedzieć. Za nimi jest Athletic Club i Villarreal po 26 punktów i Mallorca z 24. W Bundeslidze po remisie w klasyku niemieckim 1-1 Bayern Monachium na wyjeździe zremisował z Borussią Dortmund. Oczywiście utrzymał fotel lidera. Drugi jest Eintracht, ma 4 punkty straty, Bayer Leverkusen, tutaj ta strata to już jest 7 oczek. No a dalej co tylko gorzej. Lipsk, Borussia Dortmund i Freiburg, więc tutaj też wydaje się, że to takie raczej spokojne prowadzenie, jeżeli chodzi o Bayern. No i na pewno duże rozczarowanie też wśród fanów Borussii Dortmund, że nie udało się tego zwycięstwa wyrwać. W Serie A cały czas na fotelu lidera zasiada Napoli, za nimi Atalanta, rewelacja w tym sezonie naprawdę z Interem i z Fiorentiną i z Lazio po tyle samo punktów. Zaznaczmy, że mecz Fiorentiny został wczoraj przerwany z Interem, bo no niestety tragedia się stała. Kolejny młody piłkarz, Bove tym razem, zasłabł na boisku, musiał być reanimowany. Wielkie słowa wsparcia oczywiście od całej Serie A i ogólnie futbolowego świata. No ale tak jak mówię, przełączyliśmy sobie to wczoraj nawet na live'ie. Płaczące twarze piłkarzy Fiorentiny, no nikt w ogóle nie zakładał, że ten mecz raczej będzie dograny i nie został. Dalej mamy Lazio i Juventus, który po prostu dał sobie wyrwać zwycięstwo z Lecce w ostatnich minutach. Zobaczcie, że w tej szóstce nie widać Milanu, oni dopiero na 7. pozycji. No i oczywiście nasza wielka ekstraklasa. Tutaj cały czas bez zmian na prowadzeniu Lech Poznań, chociaż tym razem remisowo na wyjeździe z Piastem Gliwice, co na pewno jest jakąś ulgą dla reszty stawki. Dla Rakowa, który ma 3 punkty straty, dla Jagiellonii, która też remisuje w tej kolejce w wyjazdowym meczu z Pogonią Szczecin. Dalej mamy Cracovię, Legię, która mogła odrobić, ale nie odrobiła, no bo też zremisowała swój mecz. No i Górnik Zabrze zamyka tę szóstkę. Polacy na plus i minus. Słuchajcie, Krzysztof Piątek, znacie takiego jegomościa na pewno bardzo dobrze. Krzysztof Piątek, 2 trafienia i asysta. Umówmy się, że jak na popisy polskich piłkarzy kadrowe, no to to jest bardzo duże odejście od normy. To na szczęście jest trochę taka norma, do której on już nas przyzwyczaił, jeżeli chodzi o jego występy w Turcji, ale kompletnie nie zmienia to faktu, że takie mecze trzeba po prostu odnotowywać, wielkie brawa i niech to się trzyma. Natomiast drugi plus u mnie jest troszeczkę z innej kategorii. Nie wiem, czy kojarzycie tą skandaliczną oprawę Omonii, która, a nawet powiem wam tak, żeby nie powielać pewnych treści, po prostu chłopy na trybunach przekłamali historię bardzo mocno na niekorzyść Polski, w ogóle celebrowali ustrój komunistyczny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to nie zrobiła tego Legia Warszawa, więc To pewnie bez specjalnych kar się będzie, ale zawodnikiem Omonii jest Mariusz Stępiński i wypowiedział się w tej sprawie. Nie zamknął się, nie zrobił rybusa, tylko powiedział wprost, że nikt normalny, mając dwóch Polaków w zespole, by czegoś takiego nie zrobił. Mowa o tej oprawie. To było skandaliczne zachowanie, należy je stanowczo potępić i trzeba o tym mówić. Wielkie brawa dla Mariusza, że tutaj górę wzięło u niego no po prostu godność ludzka chyba, no bo już nie wiem jakiego słowa użyć, że jak ci plują na twarz, no to nie udajesz, że w zasadzie nic się nie dzieje. Moi drodzy, przejdźmy do tego meczu Barcelony. L jak Robercik! Jaka ocena dla Roberta? Po pierwsze, robię korektę. Robię korektę po tym ostatnim spotkaniu, kiedy Lewandowskiemu wystawiłem dwójkę z plusem, on tam miał gola, zmieniłem to w tych notatkach na tróję albo na tróję z minusem, już szczerze powiem nie pamiętam, ale nie. Nie mogę mu dać takiej samej oceny jak tutaj, bo po tym meczu mu daję 2. Dlaczego 2, a nie 1? Bo chociaż był w zasadzie niewidoczny i tak dalej, to on tak naprawdę niczego nie zepsuł. To jest jakby odzwierciedlenie, wydaje mi się, tego, że po prostu był niewidoczny. Także dwuja i niespecjalnie widzę tutaj powód, żeby się nad tym rozczulać. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, powiem wam tak, naprawdę, jeżeli chodzi o stratę punktów z Realem Sociedad, jeżeli chodzi o stratę punktów z Vigo, to jeszcze było dla mnie w miarę zrozumiałe. Nie oszukujmy się, to są trudne tereny, gdzie można tracić punkty. Nie ma też takich oczekiwań odnośnie tej kadry, że ona wszystko ma wygrywać od góry do dołu. Natomiast jak przyjeżdża do ciebie Las Palmas i wygrywa 2-1, to to już jest naprawdę mocno rozczarowujące. No sama reakcja też Flicka, który na konferencji powiedział i o tej nieskuteczności i tak dalej, i o tym braku teraz nagle jakimś koncentracji w obronie, który następuje. No jest to zmartwienie. Jutro oczywiście kolejny mecz Barcelony. Zapraszam oczywiście na live'a o 19:00. Będziemy razem oglądać to. Mam nadzieję, że w nieco lepszych humorach. Ale ja też chciałem dołączyć tutaj do tej rozmowy na temat Inakiego Peñi. A czy tutaj mógł się zachować lepiej, a czy nie mógł? A czy to można sadzać bramkarza, który nie ma takich jasnych błędów, a czy nie można? Oczywiście uważam, że on go nie posadzi i uważam też, że to jest błąd. Powiem wam w ten sposób. Nawet jeżeli nie można powiedzieć, o, to jest definitywnie błąd Peñi, że się nie rzucił w tej sytuacji, albo że stał za blisko krótkiego słupka, no ale jednak bronił krótkiego, czyli swojego i tak dalej. Fakt jest taki, że jak drużyna ma bramkarza, który potrafi wyjąć piłki, nawet jeżeli się nie oczekuje od niego tego, to statystycznie tych punktów w trakcie sezonu uzbiera x więcej. Spójrzcie na Courtois w Realu Madryt. To jest bramkarz, który jest wartością zdecydowanie dodaną i ileś tam punktów na przestrzeni sezonu można mu przypisać. Ile można będzie przypisać Peñi? Uważam, że jakiś promil, jeżeli w ogóle cokolwiek. Zdarzy mu się jeden dobry mecz, kilka dobrych interwencji, ale nadal cały czas będzie Zdecydowanie więcej takich, gdzie będziemy się zastanawiali, a czemu się nie rzucił? Czemu nie spróbował? A może za blisko miał krótkiego słupka jednak i tak dalej. To jest średni bramkarz. To jest po prostu średni bramkarz. To nie jest bramkarz na pierwszą jedenastkę Barcelony. To jest moje zdanie, nie zmienię go i nie chodzi o to, że tam Szczęsny czeka na swoją szansę. Naprawdę, jakby tam był Cillessen, byłbym dokładnie tego samego zdania, żeby pogonić po prostu Inakiego Penie, bo on jest po prostu średni. No życzę mu wszystkiego dobrego, ale on jest po prostu średni. No sorry, tak jest. Beka tego weekendu. Guardiola, po tym już jak się samo okalecza, ma podrapany łeb z nerwów, to teraz dochodzi do tego, że dostaje od Liverpoolu 2-6 i robi Mourinho. No słuchajcie, jeżeli była beka z Mourinho, nie, że o, pokazywał ile to on wygrywał i tak dalej, respekt, to teraz Guardiola robi dokładnie to samo. Siadła psycha, to jest po prostu siadająca psycha, no bo jeżeli ci z trybun śpiewają, że stracisz pracę, jutro cię zwolnią, a ty musisz sobie to kompensować tym, hehe, wygrałem 6 razy Premier League, no to ci siada psycha. Nikogo nie obchodzi, że wygrałeś 6 razy Premier League. W tym momencie cały świat mówi tylko o tym, że nie jesteś w stanie ogarnąć kryzysu, który drużyna ma, że nie ma tutaj widocznego pomysłu, jak ten kryzys ogarnąć. Liverpool zdeklasował Manchester City. Ja nie mogłem uwierzyć. Pierwszą połowę to jeszcze oglądałem na zmianę, ale co spojrzałem na ekran, gdzie leciał właśnie Liverpool City. Akcja na połowie City. Non-stop. Non-stop. I to też było widoczne w statystykach. To jest deklasacja. Na ten moment City nie jest na poziomie Liverpoolu i kropka. Na ten moment nie jest i Guardiola już trochę czasu miał i niespecjalnie widać, żeby to wyciągnął. Zobaczymy. Najtrudniejsza sytuacja w jego karierze póki co, to może powspominać. Drugie, Bekambe. Macie link w opisie, bo ogólnie Mbappe zagrał dobry mecz. Zagrał dobry mecz w Realu. Strzelił bardzo dobrą bramkę, taką właśnie w swoim stylu, precyzyjny strzał zza pola karnego. Był dynamiczny, uczestniczył w grze. Tego wszystkiego nie można mu odebrać, ale w jednej sytuacji sam na sam kopie w bramkarza. W drugiej już sadza go na ziemi, do tego wam daję link w opisie. Posadził chłopa na ziemi, minął, pusta bramka, nie trafił w nią. I trak był troszeczkę z boku bramki, ale umówmy się, to naprawdę w Ekstraklasie byśmy sobie bekę ścisnęli z napastnika, jakby tak zrobił. A to zrobił typ, który za podpis dostał ileś tam 10 milionów, jak nie set. Troszeczkę czegoś innego oczekiwaliśmy, ale mimo wszystko mecz na pewno na plus. Kuchy King pokazuje, że nawet poza boiskiem jest królem. Doszło do tego, że tam aktywiści klimatyczni znowu zablokowali pas w Warszawie drogi i Kuchy po prostu poszedł wyjaśniać im, że są głupi, mówiąc wprost, i delikatnie wskazując powody, dla których powinni opuścić tę jezdnię i to jest bez sensu. Ja zresztą na ten temat nagrałem odcinek na drugi kanał o tych takich powodach, dla którego oni się do tych asfaltów przyklejają, jaki w tym wszystkim jest w ogóle sens, bo to po prostu no, trzeba z innej strony na to spojrzeć, mniej bekowej, a bardziej takiej racjonalnej. I mamy bekę w postaci nowego trenera Lechii Gdańsk. Nowym trenerem Lechii Gdańsk został ziomeczek John Carver, który, moi drodzy, trenował Newcastle United. I jak go trenował, to Newcastle przegrał w sezonie 14-15 z United, Evertonem, Arsenalem, Sunderlandem, Liverpoolem, Tottenhamem, Swansea, Leicesterem. Wymieniam wam 8 meczy z rzędu od kolejki 28 do 35, w której po prostu przegrywał wszystko jak leci. No i tak, z jednej strony trener z przeszłością w Premier League w Ekstraklasie, więc niby wow, ale z drugiej strony to jest właśnie ta przeszłość jego w Ekstraklasie. Zobaczymy, ja uważam, że to jest trochę takie nadwyraz, jak ktoś w Premier League to musi być zajebisty. No, był w Premier League, ale był beznadziejny, więc nie wiem, czy to jest dobra droga, zobaczymy. Mecz tego weekendu, mówię, na papierze klasyk w Niemczech, na papierze Liverpool City, to były mecze o gigantycznej stawce, ale jak ktoś oglądał sobie Arsenal z West Hamem, ale nie drugą połowę, że zapomniał o pierwszej, tylko w drugą stronę, po pierwszej nawet musiał gdzieś jechać, bo miał spotkanie, to widział 7 goli i wynik 2-5. I to było właśnie uczta. To jest po to się ogląda piłkę nożną, że włączasz i po prostu nawet nie masz czasu jeść popcornu, bo boisz się, że jak będziesz gryzł i ci oko mrugnie, to przegapisz jakieś trafienie. W tej pierwszej połowie to po prostu był szał, strzelanina. W drugiej panowie stwierdzili, że wystarczy, no ale pierwsza sprawiła, że w moim rankingu ta ekipa po prostu... Ten mecz, przepraszam, nie ekipa, no szalone widowisko, polecam. Nawet tylko tą pierwszą połówkę obejrzyjcie sobie, naprawdę. Warto. Krótka piłka. Statystyka w meczu Liverpoolu z Manchesterem City. Expected goals dla Liverpoolu 3,53, dla Manchesteru City 0,8. Bo tam rzeczywiście też bramkarz Liverpoolu miał taką sytuację, w której naprawdę świetnie się zachował. Zresztą rezerwowy, dodajmy do tego. Można mieć rezerwowego bramkarza, który ci w takim meczu wyciąga rzeczy, których nawet nie oczekujesz? Można. Ale jak popatrzycie na statystyki pierwszej połowy, to ta deklasacja jest widoczna jeszcze bardziej. Więc to jest pierwsza liczba, którą chciałem wam pokazać. Druga w krótkiej piłce dotyczy Mohameda Salaha. Bardzo ciekawa statystyka, moi drodzy. Najwięcej meczów z golem i asystą w historii Premier League do tej pory miał Wayne Rooney, 35, ale teraz 36 ma Mohamed Salah. Ten genialny piłkarz, to jest genialny piłkarz, tak należy rozpatrywać Mohameda Salaha. Zapisuje się już na tylu płaszczyznach w historii Premier League, że tego się po prostu nie da deprecjonować. Ale Justin Kluivert też się zapisał w historii Premier League jako pierwszy zawodnik, już się zaczyna dobrze, co? Jako pierwszy zawodnik, który zdobył hat-tricka w historii Premier League z karnych. 3 gole, 3 z karnych. Pozdrawiam serdecznie. Ja przypominam też, że z karnych się nie liczą, więc nie wiem, z czego tu się chłopak cieszył. Nawiązywał do ojca, ale ojciec nie potrzebował z karnych strzelać. Widzisz? Więc taka sytuacja. Jedenastkę weekendu widzicie na ekranie. I teraz tak, nie widzicie w niej Mohameda Salaha, ale ja się ustosunkowuję do waszej prośby. Wiecie, ja rozumiem, redakcja też wyszukuje takie ciekawsze nazwiska, żeby o nich informować, bo niby zasadzanie Salaha może się okazywać nudne, ale ja Salaha wybieram w ogóle zawodnikiem tej kolejki, żeby podkreślić jego geniusz i rolę, jaką odgrywa też w zespole Liverpoolu ten piłkarz. Natomiast golem weekendu wybieram brameczkę Antoine'a Griezmanna. Słuchajcie, żadne uderzenie Technika najczystszej postaci. Klepka na raz przed polem karnym. W polu karnym, link do tego macie w opisie, ale w polu karnym przyjęcie z obrotem, piętką. W ostatniej chwili doskakujesz do bramkarza, jeszcze zewniakiem podcinasz obok niego w boczną siatkę. No, trochę mam taki vibe Bergkampa przy zachowaniu skali oczywiście. Uwielbiam takie bramki, jak chłop po prostu, wiesz, ratuje sytuację, że ta piłka nie tak zagrana jak chciał i wychodzi z niej w taki sposób. To jest coś, no po prostu fantastycznego. Ale moi drodzy, temat tego weekendu może być jeden, wiecie, bo FIFA ma tą swoją klasyfikację FIFA Best, nie? I oni po prostu na koniec roku, w przeciwieństwie do France Football i Złotej Piłki, na koniec roku robi to FIFA, wybierają sobie taką jedenastkę. Znaczy dobra, wybierają FIFA Best zawodnika, tam nie ma Lewandowskiego, nie ma specjalnie kontrowersji, umówmy się, biorąc pod uwagę cały rok. Natomiast nie ma go wśród 22 nominowanych napastników do jedenastki roku. I ktoś powie, no nie ma prawa się tam znaleźć, ale my nie mówimy o jedenastce roku, mówimy o 22 nominowanych napastnikach, gdzie nie znalazł się lider klasyfikacji La Liga chociażby w tym sezonie. I teraz tak, oczywiście Erling Haaland, Harry Kane, Lautaro Martinez, no Musiala, jest Vinicius, jest Yamal, ale są też takie postacie, jak na przykład Akram Afif. Kojarzycie Akrama Afifa? Od tyłu jak przeczytasz Afif, to jest FIFA. I to jest chyba jedyny powód, dla którego ten typ ma nominację. On gra pewnie gdzieś tam w tej arabskiej lidze. Kurwa. German Cano, Soufiane Rahimi, grający w Arabii Saudyjskiej Aubameyang, Salomon Rondon. Już pomijam oczywiście innych z tych lig tych takich kurna, takich Paczuki, z Al Nasra Cristiano Ronaldo oczywiście musi być, no ten Rahimi to z Al Ain, Afif z Al Sadd, Aubameyang gra w Al Qadsiah, kurwa, przepraszam, ale no to aż po prostu się człowiekowi gotuje. Oczywiście muszą być zawodnicy Interu Miami, no bo to tam największe potęgi piłkarskie grają. FIFA już bardziej nie może wejść w dupę tam na tamtym półwyspie. No bardziej głowy już się nie da wsadzić. Nie da się wsadzić bardziej, po prostu się nie da. I w tych swoich głowach uznali, że Akram Afif z Al-Sadd, Aubameyang z Al-Qadsiah, powtórzę, bo to są mocne nazwiska, Soufiane Rahimi z Al-Ain, Cristiano Ronaldo, akurat to jest mega mocne, ale z Al-Nassr, Messi z Interu Miami, Luis Suarez z Interu Miami. Ci zawodnicy zasługują bardziej na German Cano z Fluminense. No nie wiem, może jestem jakimś ignorantem, ale trochę się tą piłką interesuję i nie wiem, no, że taki piłkarz rzeczywiście, kurde, jeden z najlepszych napastników. Skandal, żenada i tylko tyle mam do powiedzenia, czyli nic nowego w kontekście FIFA. I tyle mam do powiedzenia. Zachęcam do zostawienia komentarzy, wszystkich, wsparcia. Ja po prostu kończę, bo szkoda słów. Narka.